iRobot Roomba jest dla mnie po prostu kolejną powierzchnią do zarysowania. Jest to obiekt, który raczej stoi w mieszkaniu, w miejscu widocznym, więc dlaczego nie może być obiektem sztuki jest za dużym słowem, ale niech będzie oryginalny. Przedstawiłam trzy projekty, dając też szansę odbiorcy i być może przyszłemu zwycięzcy tej maszyny, żeby ludzie sami też podjęli decyzję, który projekt najbardziej przypadł im do gustu. Miałam swojego cichego faworyta, ponieważ chciałam się bardzo zmierzyć z klejeniem płatków złota na takim sprzęcie nietypowym, ale też projekt, który zwyciężył, był dla mnie wyzwaniem pod względem ilości linii, ponieważ był chyba najbardziej pracochłonnym z tych projektów. Była to taka trochę benedyktyńska praca, ponieważ bardzo cieniutkim pędzlem musiałam nanosić linie tak, żeby się nie rozmazały. Zwycięski projekt oczywiście przedstawia kobietę, ponieważ kobieta jest głównym tematem moich rozważań malarskich. Właściwie jest to parę kobiet, ponieważ jest to bardzo linearna praca, linie, włosy przeplatają się, taki gąszcz, chaos. Być może dla kogoś z daleka wręcz będzie to abstrakcja. Dopiero w pewnej chwili wyłonią się sylwetki, a właściwie portrety kobiece. Cieszę się, że taki obiekt trafi na aukcję charytatywną. Nazywam się Anna Halarewicz i jestem ilustratorem mody.